Cześć, witajcie na kanale Gotuj z Anią. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam szybki, szybki przepis na szybki obiad. Zrobię karkówkę w ketchupie. Do tego będę potrzebowała oczywiście karkówkę, cebulę pokrojoną w piórka, ketchup, koncentrat pomidorowy, musztardę sarepską, paprykę słodką, czosnek granulowany, majeranek, sól, pieprz oraz szklankę wody. Listę składników oczywiście znajdziecie w opisie pod filmem. No to zabieramy się do pracy. Na początek pokroję sobie karkówkę w paski, plastry. Plastry około jednego centymetra. I teraz sobie rozbijemy ją lekko i będziemy robić naszą marynatę. I lekko rozbijamy. Z jednej i z drugiej strony. Karkówkę mamy już rozbitą, jeszcze ją przekroję na pół, bo są za duże płaski. Teraz zrobię sobie marynatę. Do naczynia żaroodpornego dodam ketchup, koncentrat pomidorowy, musztardę, dwie łyżeczki papryki słodkiej, dwie łyżeczki czosnku oraz dwie łyżeczki majeranku.
Do tego pół łyżeczki soli, pieprzu, też pół łyżeczki. Dodam do tego wodę oraz cebulę i wszystko razem połączę. Teraz do marynaty dodam sobie karkówkę. Pokroiłam sobie ją już na mniejsze kawałki. Dodam i wszystko razem wymieszam. I oczywiście będziemy w piec w piekarniku nagrzanym do dwustu stopni, grzałka góra-dół. Przez półtorej, dwie godzinki myślę, aż będzie miękka. Oczywiście pod przykryciem. I teraz to wszystko wymieszamy, żeby ten ketchup nasz przykrył całą karkówkę. Myślę, że już się wszystko połączyło. Teraz przykryję pokrywką i wstawiam do piekarnika nagrzanego do dwustu stopni, grzałka góra-dół. Półtorej, dwie godzinki pieczemy. Nasza karkówka jest już upieczona, mogę wyciągać ją z piekarnika. Ładnie pachnie i pewnie też tak smakuje. Teraz wyłożę ją sobie na talerz. Wyłożę tak parę kawałków. I nasz obiad możemy iść jeść. Życzę smacznego. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Zapraszam do śledzenia mojego kanału, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!